Opowieści z Inhouse'owej krypty.
Kebab u Dassema. Mroczna strona plugawej jadłodajni. Była ciemna, chłodna noc, gdy Sato i Dassem otworzyli drzwi do swojej nowej kebabowni. Kebab u Dassema. Cuchnący zapach przypalonego mięsa i zgnilizny unosił się nad lokalem jak przeklęta mgła. Trochę jak zapach sera pleśniowego i trufli. Przyciągał głodnych graczy niczym światło neonów na martwych ulicach. To nie była zwykła kebabownia. Tutaj każdy kebab smakował, jakbyś miał rano nie wstać. Tak mówili lokalni mieszkańcy. Za grillem stał Dassem, znany z szarlatańskiej precyzji na midzie. Teraz pilnował, by mięso obracało się powoli, rytmicznie, skrupulatnie wytapiając z niego soki i tłuszcze. Szeptano, że niektóre skrawki mięsa, które kroił nocą z nieludzką dokładnością, same wchodziły na rożen. Jakby miały już dość cierpienia i chciały je zakończyć raz na zawsze. Sato jak zawsze miał inne plany niż obracanie sztyletów na grillu. Gdzie inni widzieli pot, łzy i zmęczenie, on widział banknoty. Stał z boku jak ponury lichwiarz, licząc każdy obrót mięsa, każdą porcję kebaba, która wychodziła z kuchni. Nie przejmował się, czy to dzień, czy noc, czy klienci byli żywi, czy też przyszli po swoją porcję z zagrobu. Hajs się zgadzał. Nowych klientów kusił zdechłymi promocjami. Kup podwójny zestaw, a dostaniesz rangę na Discordzie. A stałym bywalcom powtarzał: chcesz specjalny sos zza zaplecza? Wykup subskrypcję. Ale to, co przyciągało najwięcej uwagi, to ich dostawca mięsa. Sweetly. W swoich kręgach znany jako Elf. Lokalny rzeźnik z True Herald. Rzeźni, o której nikt nie mówił głośno, przynajmniej przed zmrokiem. Ponoć Sweetly był kiedyś supportem, ale szybko zorientował się, że na Polish Dota 2 Inhouse łatwiej znajdzie klientów na świeże mięso niż towarzyszy do gry. Niektórzy mówili, że te specjalne trzody dostarczają nocami przy pełni księżyca, a kiedy Sweetly je rozładowuje, słychać dziwne, skomlące dźwięki. Może to kwiczące maciory, może psy, a może echo dusz jego przeciwników.
Dostawcy skarżyli się, że im nie płacił. A on zawsze odpowiadał: zapamiętaj to raz na zawsze, synu. Będziesz mi przywoził tę trzodę o północy i nie będziesz zadawał pytań. Nie chciej, żebym wspomniał o tym Satoshiemu. Krążą opinie, że kebab od Desama i Sato może wywoływać halucynacje. Podczas jedzenia czujesz błogostan, jakbyś zdobywał rampage, ale po posiłku odczuwasz, że coś jest nie tak, jakbyś miał obudzić się lekko ogłuszony w fontannie. Zamawiasz jeden zestaw, po godzinie znowu jesteś głodny. Jakby to jedzenie nigdy nie zaspokajało głodu, jakby nigdy nie miało cię nasycić. A jeśli usłyszysz, jak Sweetly po cichu coś recytuje pod nosem, lepiej nie pytaj. Może to dziwne przyzwyczajenie, a może zasłyszane błagania z zapomnianego lobby, gdzie wszyscy gracze są wyciszeni na wieczność.